Podgrzewane fotele. Moja Mazda...
Proszę.
Halo, dobry wieczór. Yy, dzwonię w sprawie Tesli.
Dobry wieczór. Słucham pana.
No co, jestem zainteresowany, tylko muszę tak jakby więcej informacji mieć. Wiem, że późno trochę, ale tam chwilę chociaż, nie?
No słucham.
No co, dobrze się sprawuje tak w zaokrągleniu Tesla na, na polskich warunkach, żeby na przykład od stacji do stacji dojechać i naładować?
Mówimy o zasięgu?
No, tak żeby wie, komfortowo sobie jechać w trasę.
No ale to znaczy w zimę, w lato, bo nie za bardzo rozumiem pytania, tak?
No to tak normalnie, w średnich warunkach, tak jak teraz, pięć na plusie.
Tak jak teraz, pięć na plusie, robi się w granicach trzystu osiemdziesięciu kilometrów.
I potem co? Ładowanie ile trwa?
Jeżeli bateria jest przygotowana, to do pełna, czy mówimy do osiemdziesięciu procent? No przykład,
No tak, żeby jechać, no tak normalnie, żeby jechać, kurde, no. Ja mam kasę, ja mogę...
trzysta, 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 trzysta kilometrów, jeżeli bateria jest przygotowana do ładowania szybkiego, ładuje się dwadzieścia osiem minut.
A, to dobrze, nie? I a jaki koszt wtedy?
No tak jak... No to wszystko zależy na jakiej ładowarce, tak? Czy na Supercharger, czy na jakiejś innej, tak?
A, a,
Bo to stawki są różne, tak?
a, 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 a proszę mi powiedzieć, bo to będzie mój pierwszy samochód elektryczny. Czy można ten samochód na przykład...
Można też do, można też w domu ładować, można...
No, no właśnie chciałem się zapytać, i co normalnie biorę, biorę taką wtycz, wtyczkę i normalnie sobie do, do gniazdka włączam jak odkurzacz?
No tak, tylko że wtedy się ładuje około dwudziestu godzin, tak?
No dobra, to idę spać powiedzmy na dziesięć godzin i później tego, i, albo na weekend zostawiam, nie?
No to, no to się naładuje na jakieś dwieście osiemdziesiąt kilometrów, tak? Przez noc.
No.
Ze zwykłego gniazdka, chyba że jest siła w domu, czyli gniazdko siłowe, no to wtedy jest dwanaście godzin.
No. Ja pienię. A ładował pan w domu i dobrze się to sprawdzało?
No oczywiście, że ładuję w domu z paneli fotowoltaicznych za darmo, tak?
Ja pienię. No to ja sobie będę normalnie ładował w garażu u siebie, nawet, bo ja tak dużo nie jeżdżę, tam dwa razy w tygodniu gdzieś muszę pojechać, nie? A tak na przykład, jeśli, jeśli chodzi o takie na przykład rzeczy jak wymianę olejów i tak dalej,
Nie ma problemu, nie ma wymiany oleju.
a, a, jak, a na przykład, nie wiem, no jak nie ma olejów, no na pewno są jakieś oleje, nie? Coś tam musi, jakieś smarowanie, no,
Tylko w przekładni różnicowej, tylko w przekładni różnicowej jest olej.
smarowanie kierownica albo coś.
W dyferencjale. Nie, nie ma.
No. A na przykład jak na przegląd pan jedzie, to musi pan co mieć dodatkowo? Jakieś komplikacje?
Nie, nie ma żadnych komplikacji.
O. I, to jest model dwa tysiące piętnasty, tak?
Tak.
I na przykład pan wystawił ją za y, dziewięćdziesiąt tysięcy niecałe. Y, stać mnie na ten samochód, więc ja mogę przyjechać jak pan chce w niedzielę i ja go obejrzę na miejscu.
Dokładnie. No zapraszam.
Tylko od razu mówię panu, żeby pan nie miał też pretensji, ja przyjadę i chciałbym go przetestować tak, y, można powiedzieć, nigdy nie jeździłem elektrykiem, tak? Chciałbym mu trochę dać, tak jakby.
Mogę, mogę nawet pożyczyć na jeden dzień, nie ma problemu.
Normalnie?
Na następny dzień mi pan zwróci, tak.
No, no nie wiem, no jak pan się nie boi, nie? One mają G P S-a w budowie.
Nie, nie boję się, bo mam, bo mają, mam wypożyczalnię samochodów Tesli, tak, więc nie ma problemu, mogę panu wypożyczyć, nie ma najmniejszego problemu.
A, czyli pan jest handlarzem.
Mam wypożyczalnię samochodów, jestem wielbicielem aut elektrycznych, tak?
To ma pan...
Więc od razu mówię, że mam też wypożyczalnię samochodów elektrycznych, tak?
To, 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 to od razu ma, to od razu mógłby pan powiedzieć, że jest pan jest handlarzem. Ja myślałem, że rozmawiam z osobą prywatną. A jako, że
No to jeszcze raz może panu mówię, że nie jestem handlarzem, bo to jest pierwszy samochód elektryczny, który sprzedaję, tylko mam wynajem samochodów elektrycznych, tak?
jakbym wiedział na starcie rozmowy, jakbym wiedział na starcie rozmowy, że pan jest handlarzem, to ja bym z panem nie dyskutował dziesięć minut, tylko od razu bym się rozłączył.
Więc to jest całkowicie, no.
Więc pozwalam się pan, więc pozwa-, pozwalam się panu rozłączyć w takim układzie, tak?
No to, no dokładnie.
Straciłem dziesięć minut czasu, kurde.
No.
No. Więc, więc, no.
No widzi pan, jak, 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 jak żeśmy się dogadali, ale od razu czułem, że z durniem, od razu czuję, że z durniem gadam, tak, więc wie pan, no do widzenia.
No, więc się rozłącz. No. Z durniem? Z, z durniem, co osoba ma dziewięćdziesiąt, sto tysięcy luźnej gotówki, może sobie taką Teslę kupić?
Tak, dokładnie.
No! <laughs> Czekajcie, chciałbym zamówić piosenkę tej pani, co śpiewa piosenkę Dom nad wodą.
A z kim ja mam przyjemność?
Piotr Kapusta.
E, A jak chciałby pan zamówić? I nie rozumiem trochę.
No chciałbym zamówić jakby występ tej pani, tak? Nie wiem, czy pan jest jej menadżerem, czy pan, to jest pan z zespołu?
Jestem, jestem menadżerem, ale to a Vanessa koncertuje wyłącznie z całym zespołem.
A pani będzie w, w zespole tak jakby występowała?
No, to są koncerty wyłącznie z zespołem, nie ma koncertów yy, solowych.
No, no to y, chciałbym właśnie ten cały zespół, nie? Ale, ale jakby chciałbym mieć kla- w klauzuli zapisane, że pani będzie śpiewać piosenkę wir- wiralową z TikToka.
A to na jakieś... A to o jakimś wydarzeniu konkretnie mówimy, czy...
Yy, tak, yy, to będzie osiemnasta urodzina. Yy, osiemnastka.
E, Wie pan co, może zróbmy tak, e, poproszę o maila S M S-em, ja panu podkreślę przede wszystkim rider techniczny, który należy spełnić i ofertę koncertową, co?
No. No to szczyt bezczelności, że jeszcze jakieś of- y, muszę wymogi spełniać. Płacę, za, płacę wam za to, że to wiadomo, że to nie będzie jakaś sala super koncertowa. Młodzież ma się bawić, a wy macie wziąć kasę, przyjechać i to robić. A nie, że pan będzie mi jakieś wymogi jeszcze stawiał, kurde.
No to się chyba nie rozumiemy. To tutaj rider...
To nie jest jakaś gwiazda, to nie jest jakaś gwiazda typu Doda i, i nie wiem, Reni Jusis, tylko to jest jakaś yy, dziewczyna, która nagrała jeden jakiś cover, który słabo brzmi na, na TikToku, tak? Więc yy, kasę mogę dać, ale nie będę jakichś wymogów jeszcze tutaj robił, jakiś catering, jakiś yy, hotel i tak dalej. No chyba też pan się z, yy, też trochę przesadza i sodówka uderza do głowy powoli, tak?
Nie, to nie jest sodówka do głowy, tylko to jest coś, co należy po prostu spełnić. I mieliśmy tak jeszcze przed wyskoczeniem wiralu i mamy tak po nim.
Nie.
Więc będąc zespołem jakimkolwiek muzycznym, każdy zespół ma swoje ridery techniczne, które należy spełnić, aby koncert...
No dobra, ale proszę pana, ta piosenka to nawet nie jest jej piosenka, tak? Tylko to jest innego twórcy, tam P Z czy kogoś. A ona za zaśpiewała jeden refren, poszedł wiralem na TikToku yy, i teraz pan myśli, że będzie miał wymogi ode mnie, że ja bym zapewnił yy, hotel pięciogwiazdkowy, yy, catering, yy, make-upistę, yy, wizażystkę i będzie wszystko fajnie.
Ale
A to jest osiemnastka yy, dla fajnej dziewczyny, zapłacę, przyjeżdżajcie i tyle, a nie, że pan będzie pierdoczył.
no to chyba się nie porozumiemy w takim razie, bo o zupełnie innych wydarzeniach mówimy i o zupełnie innych planach najwyraźniej.
No. No.
Bo my jako zespół gramy pełne koncerty, które trwają blisko półtorej godziny. Gramy przede wszystkim na dużych scenach.
Tylko, że nikt... Dobrze, tylko że nikt waszych piosenek nie zna oprócz tego wiralowego hitu, tak?
No to skoro nie znają, to dlaczego zapraszają? I zapraszali jeszcze przed wiralowym filmikiem.
Tak? To dlaczego y, y, tu mi kolega powiedział, że od razu podwyliście, podwo- y, y, większą kasę bierzecie po, po tym, jak to poszło wiralem na TikToku?
Że co?
To dlaczego tu mi powiedział nawet znajomy, że kiedyś braliście mniej pieniędzy, a teraz jak piosenka poszła wiralem, to bierzecie więcej kasy? O.
Kto tak powiedział?
O. O, wiecie pan.
Ja myślę, że kwestia pieniędzy uzależniona jest nie tylko od takich momentów, ale przede wszystkim od tego, gdzie nas zabierają i z kim Vanessa też współpracuje i cały zespół.
To, to ja poproszę bezpośredni numer do Vanessy i ona przyjedzie i ja jej zapłacę solo, bez zespołu niech przyjedzie.
Vanessa czegoś takiego nie robi, nie przyjeżdża sama, nie koncertuje sama i nie robi takich rzeczy.
To napiszę jej prywatną wiadomość i ja jej wyślę po prostu na konto kasę i ona was oleje i sama se zrobi bez menadżera. O!
Dobrze, może pan sobie pisać, aczkolwiek nie wiem, czy odbierze, czy będzie miała na to czas.
<laughs>
Z tego względu, że to jest kobieta pracująca i zarobiona trochę.
Na to czasu to może nie mieć Doda, a nie jakaś niszowa piosenkarka, która nagrała jeden cover trzydziestosekundowy. To nie jest jakaś y, piosenkarka typu... Y, to nie jest Małgorzata Ostrowska, to nie jest Małgorzata Ostrowska meluzyną, piękna pani lemuzyna, to nie jest yy, Doda, to nie jest jakaś mandaryna, tylko to jest niszowa piosenkarska z TikToka.
Jeżeli pan tak uważa, że to jest...
No.
Jeżeli pan uważa, że jest to niszowa osoba, to dlaczego panu tak zależy, żeby przyjechała?
Dlatego, że spodobało się tutaj mojej bratanicy, płacę, wymagam, tak? A proszę, a, a pana zadaniem jako menadżera jest wziąć tą kasę, macie tu przyjechać i to robić. Nieważne w jakich warunkach, tak?
Nie, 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 absolutnie. Moim zadaniem nie jest to, żeby wziąć kasę i przyjechać i zrobić byle co.
Dobra, to inaczej.
Tylko moim zadaniem i zespołu zadaniem jest to, żeby zrobić dobre tak zwane show na scenie i żeby to się ludziom podobało.
Dobra, to inaczej.
I tego się trzymamy od kilku lat, kiedy gramy.
To inaczej. To ile, ile kasy gęgacie za to? Za występ na osiemnastce?
Proszę podesłać, proszę podesłać maila, ja rider techniczny wraz z wyceną wyślę na maila.
No, czyli znowu jest coś do ukrycia, bo nigdy nie można powiedzieć wprost, na przykład chcemy pięć tysięcy, tylko trzeba znowu ukrywać. Tu wyślę na maila, w zaszyfrowanej wiadomości.
To wszystko.
Nie, najlepiej. Ja wyślę, yy, kasę wyślę na maila w zaszyfrowanej wiadomości i tak dalej. Nie, bo każdy się boi powiedzieć ceny. Mów, be, be an alarm, mów cenę od razu.
Proszę podesłać maila, ja całą ofertę wyślę na maila. Zresztą jest godzina blisko dwudziesta druga, ja nie muszę z panem...
Ale nie chodzi mi o maila, ty, nie chodzi o maila, tylko mów normalnie, ile kasy szykować i tyle, no Boże.
Nie, proszę podesłać mi swojego. Jeżeli pan chce wiedzieć o cenę, no to...
A po co ktoś panu podpowiada, skoro pan jest menedżerem?
Słucham?
A po co panu ktoś podpowiada, jak pan jest menedżerem?
Ale tu nikt mi nie podpowiada.
Słyszę, że jakieś osoby na czacie się śmieją.
No oczywiście, że są osoby przy mnie, ponieważ mamy spotkanie i jutro gramy koncert, więc szykujemy się do jutrzejszego koncertu.
No to proszę, pro, tak, to, to proszę Vanessę do telefonu, żeby pan udowodnił, że pan jest menedżerem Vanessy.
Obecnie Vanessa jest zajęta.
Co, co robi?
Szykuje się do koncertu, nie musi pan wiedzieć, co konkretnie obecnie robi.
Interesuje mnie to.
No, no proszę pana, to jest również życie prywatne Vanessy, więc nie musi pan o wszystkim wiedzieć. Szykujemy się do koncertu, Vanessa nie może z panem rozmawiać. Jeżeli chciałby pan czegoś więcej się dowiedzieć, proszę wysłać maila, wtedy wyślemy wszystkie informacje. Vanessa nie przyjeżdża i nie gra koncertów solowych. Jeżeli chce pan, żeby zagrała jakiś koncert, to jest wyłącznie z zespołem.
Dobrze. Wszy- wszystko już wiem. Ja w, w tym momencie wchodzę na stronę zespołu i wystawiam negatywny komentarz. I, w, i, w, i, w, i, w, i, w, i, wkle, i wklepuję kontrowersyjne frazy.
Dobrze, proszę zostawić negatywny komentarz na stronie zespołu.
Vanessa yy, poprzez menadżera, poprzez menadżera yy, napiszę w nawiasie yy, agresywnego, agresywnego odmówiła koncert, odmówiła koncertu dla fan, dla fanki na osiemnastych urodzinach. Yy, yy, so, sodówka, odbi, sodówka od, odbiła po wiralu na TikToku. Yy, w, i, i, w, i, i, w, i w nawiasie szczyt bezczel- i w nawiasie szczyt bezczelności.
To niech pan pisze, ja kończę, bo ja muszę uciekać do rodziny. Wie pan co? Życzę wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.
Dobra.
<laughs> Ja pienię, nie wytrzymam. No to, to donator mi wysłał takie coś, musiałem improwizować, widzowie. Ja, na, ja wiem, która to jest chyba typiara, ale to ona serio koncerty gra jest ro, roszczeniowa? O. <laughs> Nie, to menadżer może jest roszczeniowy. <laughs> Chyba nie, nie zagrają? Nie no, zagrają. Kto to Vanessa?
Na razie tyle, a teraz puść D J Łysy.
Dobra, widzowie, dzwonię w sprawie billboarda na razie. Ja pienię.
Halo?
No halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ma, ma pani, ma pani jeszcze wolny billboard do wynajęcia?
E, tak, tak, ale on, jest, on się znajduje w Markach.
Jeszcze raz, gdzie?
W Markach pod Warszawą.
No tak, tak, wiem, wiem. Ja znam to miejsce.
A, bo wie pan, wyświetliła mi się lokalizacja Gdańsk, że pan z Gdańska więc wolniej, więc po prostu dlatego mówi, że to...
Nie. A bo numer gdański się wyświetlił.
Tak.
Nie, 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 ja, ja z firmowego numeru dzwonię.
Tak, ale jeszcze jest wolny, tak.
Nie.
Dobra, rozumiem. Jeszcze jest wolny.
Wolny jest, bo słyszę, że pani jest na jakiejś imprezie, nie przeszkadza?
Nie wie pan co, akurat siedzę w restauracji, jest muzyka, ale możemy porozmawiać, bo już tak wychodzimy, więc możemy rozmawiać.
A. Dobrze, no tak szyb, szybko, usta, usta, ustalmy. Ile pani gęga za, za miesiąc wynajęcia tam billboarda?
E, miesiąc czy dłużej?
No tak może być, w powiedzmy jakbyśmy nawet chcieli na pół roku, nie? Ja bym chciał.
E, o Jezu, wie pan co, e, musiałabym przekalkulować. Pytanie, czy pan by chciał tam jeszcze plakat, czy, czy coś na, czy, czy jakiś baner?
A, a pani drukuje takie rzeczy, czy sam muszę dostarczyć?
E, to już, to już e, możemy wycenić też taka kompleksowa usługa, tak? Czyli wynajęcie i e, wydrukowanie.
No to powie, powiem pani, to powiem pani wynajęcie plus, yy, że pani to zrobiła za mnie, nie?
Dobra, a jeszcze proszę mi powiedzieć, czy jedna strona, czy dwie strony?
Yy, kurde, dwie niech będą, no.
Dwie. Dobra, wie pan co, ja muszę sobie przypomnieć, jak wygląda teraz cennik na przykład wydruku i, i panu wszystko, znaczy się es em es.
Nie. Ale nie, no tak, ale nie, plus minus, jak już gadamy, muszę wiedzieć, tak plus minus, żeby pani powiedziała.
To poczekaj, ja zobaczę, jak, jak ostatnio poszła wycena w tym miejscu, dobra? E, Chwilka.
No.
Sekundkę, niech pan zaczeka. O Jezu, nie, nie znajdę teraz tego.
Dobrze, dobrze. Widzowie, zmutowałem ją na chwilę.
E, nie wiem, teraz znajdę.
Widzowie, wy, wykupujemy to, widzowie, takie miejsce gdzieś pod Warszawą?
Mm, no dobrze, wie pan co, e, tak, gdyby to było dwie strony na pół roku, e, To myślę, że... Wie pan co, mogę oddzwonić do pana jutro albo napiszę panu es em esem?
No ale nie, y, no tak, mo może pani jutro odzwonić, tylko tak y, w zaokrągleniu, żeby pani powiedziała, ile to mniej więcej kasy.
Dobra, jutro panu wszystko powiem.
Ale nie, no tak teraz w zaokrągle w zaokrągleniu, żeby mi pani powiedziała, nie?
Bo teraz... Teraz w zaokrągleniu... Nie no, nie, nie chcę... No właśnie, muszę, muszę sprawdzić w cenniku i idę pana dzwonić, bo nie chcę mu ściemniać, jakby mamy kilka i jakby nie chcę pomylić cen.
Ja pienię, no kurde, no żebym chociaż wiedział mniej więcej ile, nie?
No tak, około tysiąc pięćset złotych mogę panu powiedzieć, ale no nie chcę panu...
O! Biorę! Z- zaklepuję!
Nie wiem.
Zaklepuję, bierze, bierzemy. No.
Ale wie pan, ja jutro mogę panu powiedzieć dokładnie, teraz mówię szacunkowo, także proszę się...
Bierzemy!
Dobrze?
Bierzemy na pół roku. Tam swojego Instagrama będę promował z dwóch stron, pod, to jest pod Warszawą, nie?
Tak, w Markach pod Warszawą.
Bierzemy to pod Warszawą na Instagram, ja jestem youtuberem. Tam będzie mój Instagram wisiał tak moje wizytówki. Super, zaklepuję, niech pani dzwoni do mnie jutro.
A czym się pan zajmuje?
Ja jestem youtuberem, teraz jestem na żywo, może pani wejść na aplikację YouTube'a i pani mnie zobaczy na kamerze, jak do pani macham. Ha! Chcę, chcę.
E, Ale jaki kanał?
Yy, kanał, yy, ma pani aplikację YouTube'a teraz?
Mam.
Yy, Mahonek przez samo H, my, a, h, onek, y.
Mahonek?
Tak, przez samo H.
Dobra, czekam.
No.
Ale gdzie mogę pana znaleźć na YouTubie?
Tak, ma Mahonek przez samo H na YouTubie.
Dobra, już patrzę. Mahonek. A, no widzę pana, że pan teraz na żywo nadaje, tak?
Tak, macham.
Dobra, bo ja nie mogę teraz otworzyć, jak rozmawiamy, to ja zaraz zobaczę.
No, yy, to niech pani wejdzie, ja będę machał.
Dobra, zaraz wchodzę.
Dobra, dzięki.
Do usłyszenia.
No, do usłyszenia. Wi- Widzowie, czekajcie, bo muszę machać, bo ona teraz wchodzi. Co, ona teraz wchodzi i... <laughs> Jak mnie pani słyszy, to zamawiam ten billboard. Tam będzie mój Instagram, Mahonek siedem na Instagramie i tam pod Warszawą będę wisiał pół roku za tysiąc pięćset złotych. <laughs> Macham do pani. Ja pienię. Widzowie, zmieniamy cel streama. Billboard pod Warszawą na pół roku z dwóch stron tysiąc pięćset złotych. No ile mam machać? Już mnie ręce boją, bolą. To ci kurwa, ja nie robot, ja się muszę wyspać do chuja pana. A. Chuj tam nie, nie weźmie tego? A czemu ma nie wziąć? Sama zaproponowała.